Czterdziestoośmioletnia kobieta zgłasza się z powodu silnych zawrotów głowy z towarzyszącymi nudnościami. Dolegliwości pojawiły się nagle, gdy odwróciła głowę i po chwili ustały. Nawracają przy każdym ruchu, więc pacjentka siedzi w poczekalni nieruchomo i zaproszona do gabinetu wstaje bardzo ostrożnie. W chwili badania nie odczuwa zawrotów. W badaniu neurologicznym nie stwierdzasz też żadnych odchyleń. Statystycznie co trzydziesty pacjent, który zgłosi się na ostry dyżur, zrobi to z powodu zawrotów głowy. Zawroty głowy są uciążliwe, dlatego pacjenci niepokoją się i oczekują szybkiej pomocy. Mogą być spowodowane różnymi przyczynami, z czego kilka jest poważnych i nie możesz ich przegapić. Co może być przyczyną zawrotów głowy u tej pacjentki? Jak poprowadzić badanie? Jak zróżnicować przyczyny groźne od tych łagodnych? Wreszcie, czy pacjentka wymaga skierowania do szpitala? Czy może można jej pomóc już teraz, wykonując prosty manewr pozycyjny? Jeżeli tak, to jak go wykonać? Odpowiedź na te i na wiele innych pytań znajdziesz w kursie Twój Pierwszy Dyżur. Do zobaczenia!